Cześć, <laughs> Syriusz, co ty robisz? Cześć, dzień dobry kochani, witam się z wami w nowym filmie na moim kanale. Jest to film o moich postanowieniach noworocznych, o zmianach i celach, bo tych zmian naprawdę będzie bardzo, ale to bardzo dużo. Przynajmniej tak mi się wydaje. Na początek mam dla Was taką ciekawosteczkę, bo ten dokładnie film nagrałam wczoraj i siadając do montowania dzisiaj okazało się, że nie nagrał mi się dźwięk, więc mam nadzieję, że ten dźwięk jest działający i jest wszystko w porządku, więc tym bardziej będzie mi miło, jeśli zostawicie subskrypcję na moim kanale, jeśli zostawicie pod tym filmem łapkę w górę i komentarz. Dajcie znać w ogóle, jakie Wy macie plany na ten rok, bo wiem, że dużo <laughs> osób robi takie właśnie postanowienia noworoczne. Może Wy w ogóle nie robicie i to też jest jak najbardziej okej, bo ja zawsze też byłam taką osobą, ale w tym roku chcę się bardziej zmotywować, więc tutaj przychodzę i powiem Wam o moich zmianach, które sobie już rozpisałam jakiś czas temu. Raczej tutaj nie widać Syriuszka, ale leży i będzie tutaj ze mną, więc jak słyszycie jakieś dziwne chrapanie, to nie ja, to jest Syriusz. <laughs> Podzieliłam sobie wszystko na trzy kategorie, czyli książki, rękodzieło i takie życiowe cele, więc może zacznę tutaj od książek, bo tutaj mam najmniej po prostu zmian, bo już w 2023 udało mi się naprawdę bardzo mądrze do tego wszystkiego podejść, więc w tym roku chciałabym tak kontynuować po prostu moje postanowienia, jakim jest jak najmniej współprac, bo współprace są cudowne, każdy chyba o tym wie, ale jednak czasami demotywują, bo czasami nie macie, wiecie, ochoty, żeby sięgnąć po dany tytuł, a trzeba się wywiązać z warunków współpracy, więc biorę ich jak najmniej, żeby jak najmniejszą robić sobie presję i tym bardziej, żeby mieć jak najmniej po prostu zastojów czytelniczych, bo w tym roku było ich naprawdę bardzo dużo, więc tak, jak najmniej współprac i myślę, że zastoje nie będą tak bardzo często się pojawiać. Do książek dałam również tutaj ten kanał, bo chciałabym wprowadzić w 2024 więcej takiego kontentu lifestyle'owego i oczywiście nie będzie on, wiecie, tylko zmienię wszystko na lifestyle, bo jednak książki i rękodzieło są takim głównym tematem w moim życiu, główne moje zainteresowania, ale ten lifestyle jak najbardziej chcę tutaj dodać, bo w przyszłym roku, znaczy no w 2024, czyli już teraz, jak wy to oglądacie, to będziemy się przeprowadzać i ta przeprowadzka bardzo dużo, tak wiecie, otworzy mi drzwi i możliwości do nagrywania nowych rzeczy i będę chciała, żeby pojawiały się takie filmy jak udekoruj ze mną na przykład, nie wiem, mieszkanie na jesień albo coś takiego, bo naprawdę bardzo mi się marzy, żeby w końcu kupować dodatki tematyczne, bo Jednak to mieszkanie, w którym teraz jesteśmy, jest wynajmowane, więc wiecie, nie chcę wpakowywać tutaj pieniędzy na dodatki, bo nie wszystko może po prostu mi pasować w nowym mieszkaniu. Jak najbardziej chciałabym kontynuować w 2024 czytanie bez presji i wyników, bo 2023 zamknęłam z małą ilością książek, ale wiecie, tutaj nie chodzi o to, żeby, wiecie, przepraszać, że przeczytałam za mało, bo czytam dla siebie, czytam dla takiego fanu po prostu, bo książki to jest moja miłość od nastoletnich lat i przez media społecznościowe trochę zagubiłam tą radość, bo wiecie, presja na wyniki, na statystyki jednak daje czasami popalić i no i czasami to po prostu wszystko przytłacza, więc tak, w 2024 również chciałabym czytać bez presji, bez takich, że o nie, muszę dobić do, nie wiem, 50 książek i czytam, wiecie, na siłę. Tu nie chodzi o to, chcę czytać więcej na pewno niż w 2023, ale w tym pomoże mi coś, o czym Wam opowiem w kategorii rękodzieło, więc do tego dojdziemy później. Więc czytanie bez presji jak najbardziej będę chciała wprowadzić i mam nadzieję, że mi się uda, bo troszeczkę tęsknię, wiecie, za takim czytaniem dla samej siebie. I tutaj kolejny podpunkt, czyli kupowanie jak najmniejszej ilości książek i wyczytywanie mojego stosu hańby, bo jest on dosyć duży, mimo że w 2023 kupowałam dosyć mało książek, praktycznie nic, ale jednak coś tutaj dostałam, coś, wiecie, miałam jakąś współpracę, więc zawsze ten stosik jednak troszeczkę rośnie. Więc tak, jak najmniej kupowania książek i chciałabym naprawdę dużo, dużo zmniejszyć mój stos hańby. Dalej przechodzimy do kategorii rękodzieło slash mały biznes, bo jeśli nie wiecie, to na tym kanale również pojawiają się materiały dotyczące mojego małego biznesu, więc zapraszam Was do nadrobienia, jeśli jeszcze nie widzieliście. I jeśli chodzi o mój mały biznes, to przede wszystkim chciałabym wprowadzić nowości, bo będą to też nowości około książkowe. Nie zdradzam Wam jeszcze tutaj nic, na pewno pojawi się filmik z szycia danej rzeczy. Tak, już mam parę nowości na myśli, już mam wszystko zaplanowane, już szukam, wiecie, materiałów, żeby jak najszybciej po prostu ruszyć z tym wszystkim, bo w 2023 jednak troszeczkę odwlekałam to wszystko, więc jak najbardziej w 2024 pojawią się, myślę, że dosyć fajne nowości. Dalej chciałabym sobie przypomnieć, że to, co wszystko robię, robię po prostu z pasji i jednak czasami statystyki i zasięgi na Silly Words troszeczkę mnie przytłaczały, więc na pewno chciałabym to troszeczkę ograniczyć w 2024, robić to po prostu dla mojej przyjemności, tak jak to robię. Ale wiecie, ja wiem, że wy po prostu to zobaczycie, że ja to robię z miłości, więc i tak Będę miała tych stałych klientów, bo po prostu widzicie, że ja to robię, wiecie, nie dla zasięgów, bo zasięgi na Instagramie, no nie oszukujmy się, są okropne i nieraz już myślałam, żeby to wszystko rzucić. Na przykład ten aparat, który mnie nagrał dźwięku, wiecie, jak to mnie zdemotywowało, żeby siąść tutaj jeszcze raz i opowiadać to samo, bo ja po prostu nie pamiętam, o czym ja tutaj mówiłam wczoraj, więc mam wrażenie, że się cały czas powtarzam. Więc tak, to wszystko demotywuje i sprawia, że nie chcę się tego wszystkiego robić, ale wiecie, siadam tu, bo ja to naprawdę lubię robić, lubię dodawać to wszystko, lubię montować, lubię po prostu cieszyć się z tej mojej pasji i dzielić się na pewno miłością do tej pasji, więc i w świecie książkowym, i rękodzielniczym na pewno chciałabym mniej podążać za zasięgami. Kolejny podpunkt to jest szycie większej ilości gotowców i to właśnie te gotowce mają mi pomóc z większą ilością czasu na czytanie, bo wiecie, ja teraz dużo czasu poświęcam po prostu na szycie zamówień, które do mnie przychodzą i bardzo pokazał mi to grudzień, gdy dużo osób właśnie pytało o te gotowce, a ja ich po prostu nie mam, bo szyję wszystko na bieżąco, ale myślę, że powinnam właśnie zmotywować się i stworzyć parę gotowców, które zawsze będą do kupienia, na pewno mi to troszkę ułatwi, przyspieszy pracę, bo nie każdy chce jednak czekać, niektórzy po prostu chcą obojętnie jaki wzór, który akurat im się spodoba, a nie taki, wiecie, spersonalizowany, więc tak, szycie gotowców to w sumie jest chyba najważniejszy podpunkt na mojej liście, jeśli chodzi o tą kategorię rękodzieło i Silly Words ogólnie, bo zauważyłam, że te gotowce po prostu mogą mi bardzo ułatwić życie i w końcu będę miała czas na odpoczynek, bo było go naprawdę bardzo niewiele i trochę zaniedbałam to moje zdrowie psychiczne, ten reset, który powinnam sobie dawać i na pewno muszę o tym pamiętać na kolejne lata. Dalej chciałabym bardzo dążyć po prostu do rozwoju siebie, do rozwoju mojego małego biznesu, więc w 2024 na pewno planuję zakupić jakiś nowy sprzęt. Niekoniecznie będzie to nowa maszyna do szycia, ale już myślę o paru sprzętach, na które powoli odkładam sobie pieniądze, żeby po prostu móc rozwinąć ten mój mały biznes na różne inne rzeczy, ale na razie nie zdradzam Wam, co chodzi mi po głowie, ale no na pewno będę chciała powiększyć moją po prostu pracownię o kolejne sprzęty. I jeśli już mówimy o pracowni, to kolejnym podpunktem na mojej liście takich celów i w sumie trochę marzeń to jest nowa pracownia, bo już Wam mówiłam, że w przyszłym roku, znaczy w 2024, więc w tym roku się przeprowadzamy i będę miała w końcu swój pokój jako pracownię. I wiecie, dla mnie to jest tak cudowne uczucie, bo ja zaczynałam od jednego biurka w kawalerce, tutaj w tym mieszkaniu mam taką małą kanciapkę, a w następnym mieszkaniu będę miała już cały pokój dla siebie i To mi pokazuje, <laughs> o Jezu, jak mi się głos załamał, to mi po prostu pokazuje, jak bardzo się rozwijam i jak bardzo dążę do takiego udoskonalania wszystkiego, co robię i jestem naprawdę wdzięczna, że będę miała taką okazję i na pewno pokażę Wam tutaj, nagram tutaj film z, wiecie, przygotowywania tej pracowni, z kupowania rzeczy do tej pracowni. Ja się tak bardzo jaram, ja uwielbiam to oglądać i mam nadzieję, że Wy również będziecie to przyjemnie po prostu oglądać u mnie. Dalej chciałabym też na ten profil, znaczy na ten kanał wprowadzić więcej takiego kontentu, jeśli chodzi o uszyj ze mną. Czyli będziemy razem szyli rzeczy, których ja nie umiem uszyć, będę się dopiero uczyła ich szyć, bo głupio przyznać, ale ja umiem na maszynie uszyć tylko te rzeczy, które Wy tutaj widzicie i to jest takie, wiecie, trochę słabe, że mam tą maszynę, mam możliwości, mam materiały, a nic więcej w tym kierunku nie robię. Dlatego chcę się zmotywować i już mam nadzieję w styczniu pojawi się film z szycia pewnej rzeczy, którą po prostu już bardzo długo chciałam uszyć. I chcę, żeby te filmy po prostu częściej się pojawiały na moim kanale, bo też uwielbiam to oglądać, też będzie to coś takiego innego, bo to nie będą rzeczy na sprzedaż, nie będę chciała ich wprowadzić do swojej oferty, więc jak najbardziej możemy się tak trochę pobawić wspólnie i na pewno będę potrzebowała dużo cierpliwości. A jeśli chodzi o cierpliwość, to będę jej również potrzebowała do nauki grafiki, bo tak, 2023 już był rokiem, kiedy chciałam to zacząć i już coś tam sobie rysowałam w Procreate, ale to <laughs> jednak nie jest to na poziomie, jaki chciałabym mieć, wiecie, zanim zacznę projektować na przykład zakładki, bo to również mam w planach z własnymi grafikami, no to najpierw muszę być jednak zadowolona z tego, co wychodzi spod mojego pióra. A <laughs> na razie to nie jest dużo. Taka w ogóle ciekawostka, ja w technikum byłam na profilu technik cyfrowych procesów graficznych, więc ta grafika jednak była codziennie ze mną. I szło mi naprawdę nieźle, jak sobie teraz przypominam te wszystkie, wiecie, projektowania na lekcjach, to naprawdę szło mi dobrze, ale niestety po szkole to wszystko porzuciłam i teraz będę chciała powoli do tego wszystkiego wrócić, muszę sobie bardzo dużo rzeczy przypomnieć, no i przede wszystkim nauczyć się rysować, bo z rysowaniem nigdy nie miałam zbyt dużo wspólnego, ale chciałabym w 2024 po prostu pokazywać Wam jakieś takie randomowe, książkowe może szkice. I z czasem mam nadzieję, że to się rozwinie jeszcze bardziej, bo jeszcze w planach mam różne inne rzeczy z moimi grafikami, więc jak najbardziej mnie to motywuje, żeby zacząć, bo wiem, że rysowanie to jest po prostu umiejętność, którą trzeba wyćwiczyć. Mało osób ma talent od samego początku, tylko ćwiczy to wszystko, więc mam nadzieję, że ja będę miała tyle dużo cierpliwości, że również tego się po prostu nauczę. I ostatni taki podpunkt z moich celów.
<laughs> Z moich celów, jeśli chodzi o rękodzieło, to będzie coś, co też planowałam w 2023, ale wtedy wpadło mi to duże zamówienie dla wydawnictwa i troszeczkę, wiecie, musiałam pozmieniać sobie plany. To jest nauka robienia na drutach, bo ja już w wieku nastoletnim moja mama pokazała mi takie podstawy, czyli oczko lewe i oczko prawe. I to jest wszystko, co ja umiem zrobić, więc pod moich drutów nigdy nie wyszło coś, co nadawałoby się do jakiegokolwiek użytku, więc 2024 będzie takim super czasem, żeby też poćwiczyć to dla siebie, bo również nic nie będę chciała sprzedawać robionego takiego na drutach, bo chcę, żeby to było coś, co będę po prostu robiła dla siebie, bez presji, bez takiego, wiecie, gonienia za zasięgami i to będzie coś mojego po prostu, ale na pewno Wam tutaj pokażę moje takie, wiecie, podboje, bo to będzie coś, czego będę się praktycznie uczyła od zera, więc myślę, że to będzie też fajny tutaj content do nagrywania. No i ostatnia kategoria, czyli moje życie, czyli w sumie coś najważniejszego. I na samym początku zapisałam, znaczy na samej górze zapisałam sobie po prostu bycie szczęśliwą, bo odkąd jestem z Patrykiem, moje życie naprawdę jest bardzo, bardzo udane i bardzo szczęśliwe. I chciałabym po prostu to kontynuować, chciałabym dalej być szczęśliwa, szukać jeszcze więcej szczęścia i cieszyć się z małych rzeczy, bo to jest bardzo ważne w życiu. Tak, tutaj dalej mam przeprowadzkę i o tym Wam już mówiłam, bo chciałabym również, żeby ta przeprowadzka łączyła się z takim stworzeniem własnej przestrzeni, bo moje pierwsze mieszkanie, które remontowałam, wtedy to była kawalerka i tam w ogóle zaczynałam nagrywać, więc moje pierwsze filmiki są z tego mieszkania. Było zrobione na styl, co było akurat popularne, tak zrobiliśmy. Więc były szare ściany i białe meble, co mi kompletnie nie odpowiadało, że się czuję w takich kolorach. Tu są białe ściany i ciemno-szare meble, co mi też nie odpowiada, bo to jest po prostu tak chłodne odcienie, tak to wszystko jest takie przytłaczające dla mnie, w ogóle nie czuję takiej atmosfery domowej, więc na nowym mieszkaniu chciałabym, żeby w końcu dodatki były tak skierowane też pode mnie troszeczkę. Chciałabym, żeby to wszystko było bardziej ciepłe, żeby ta przestrzeń po prostu dodawała mi energii, tak wiecie, żebym czuła się tak cozy, milutko i bardzo się cieszę z tego powodu. Dalej moim takim celem i postanowieniem to jest coś, co już tutaj mówiłam, ale odpoczynek, bo ja naprawdę w 2023 praktycznie w ogóle nie odpoczywałam, a jak już odpoczywałam, to miałam duże wyrzuty sumienia, że akurat nie szyję, tylko siedzę, więc chciałabym sobie dawać więcej czasu na odpoczynek i chciałabym pojechać na wakacje. Rok temu byliśmy z Patrykiem na wakacjach, gdzie cudownie spędziłam czas. To były moje pierwsze wakacje od bardzo długiego czasu. Zawsze było mi szkoda pieniędzy w dorosłym życiu, żeby jednak pojechać za granicę, na all inclusive na przykład i wydać, wiecie, x tysięcy na parę dni po prostu odpoczynku. Ale teraz wiem, że to jest jak najbardziej mi potrzebne i muszę się skupić na swoim zdrowiu psychicznym, Bo to jest bardzo ważne, żeby zachować tą równowagę. Moim kolejnym celem to jest wprowadzenie większej ilości ruchu w moje życie, ale to już mi się powoli udaje, więc tutaj jak najbardziej wiem, że to nie będzie aż tak trudne, jak mi się może wydawać. I ja wiem, że zdrowie psychiczne jest bardzo ważne i wiecie, to mi pomaga zachować ten balans, równowagę i radość z życia, żeby moja depresja po prostu do mnie jak najwolniej wróciła, żeby w ogóle do mnie nie wróciła, więc muszę bardzo pilnować właśnie tego mojego odpoczynku. Ale dla mnie też ważne w 2024 będzie mój wygląd, moje, wiecie, aparycja fizyczna, bo ja nie mam swojego stylu, jakby ja nie potrafię się ubierać tak, wiecie, stylowo, jakby ja nie wiem, co mi pasuje i bardzo mi to przeszkadza, dlatego w 2024 chciałabym troszkę bardziej poeksperymentować z ubiorem i mam nadzieję, że to sprawi, że będę się lepiej czuła ze mną, po prostu lepiej, wiecie, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale ja się nie czuję ze sobą dobrze, bo zawsze się czuję, że wyglądam najgorzej, co jest jakby pewnie tylko w mojej głowie, ja wiem, ale tak, to jest mój cel i bardzo długo go odkładałam i mam nadzieję, że w końcu mi się uda coś w tym kierunku zrobić. No i można powiedzieć, że to są wszystkie moje cele, zmiany, wiecie, postanowienia na 2024, bo w zanadrzu mam jeszcze parę postanowień, o których Wam tutaj nie mówię, bo po prostu nie wiem, czy to wszystko wyjdzie, więc wiecie, wolę zostawić sobie takie rzeczy dla mnie i mam nadzieję, że czymś może Was zaskoczę w 2024, bo planuję, żeby to był rok zmian. Przede wszystkim zmian w mojej osobowości, w moim charakterze na coś jeszcze lepszego, bo każdy, wiecie, doskonalamy się przez całe życie i warto jednak wiedzieć, nad czym pracować. Też będę chciała pracować nad tym, żeby jak najmniej przejmować się opinią innych ludzi, zwłaszcza tych, którzy mało wnoszą do mojego życia. I to jest też bardzo ważne, żeby właśnie zachować to zdrowie psychiczne. Oczywiście, wiecie, te wszystkie cele są świetne, ale tu nie chodzi o to, żeby wszystkie spełnić w 100%, bo jeśli każdy ten cel chociaż zacznę w małym stopniu, to zrobię te parę kroczków do przodu, żeby być jeszcze lepszą wersją siebie, żeby czuć się jeszcze lepiej. Więc tu bardziej chodzi o po prostu dążenie do tego wszystkiego. Nie mówię, że muszę spełnić to wszystko naraz, tylko żeby dążyć po prostu do czegoś świetnego, co czeka na mnie, mam nadzieję. Dajcie znać, czy Wy planujecie coś na 2024, może macie jakieś cele, które są podobne do moich. Jestem bardzo ciekawa, zostawcie komentarz, a ja dziękuję, że tutaj ze mną byliście. Bardzo miło nagrywało mi się ten <laughs> filmik jeszcze raz i naprawdę z dużo większym spokojem to nagrałam i mam nadzieję, że miło Wam się to po prostu oglądało i życzę Wam cudownego nowego roku i bawcie się dobrze. <laughs> Dziękuję, że ze mną byliście i do następnego filmiku. Cześć!